W niedzielę 9 marca zakończył się kolejny sezon Mrągowskiej Ligi Piłki Nożnej. Zwycięstwo w lidze już kilka tygodni wcześniej zapewnili sobie piłkarze MZL HAKS Mrągowo. W rozgrywkach uczestniczyło 11 drużyn z Mrągowa i okolic, a jak podkreśla kapitan zwycięzców Robert Kucharczyk, rywalizacja na tym poziomie z roku na rok jest coraz ciekawsza.
Udało się w tym roku dzięki ferworze walki, dzięki walce, dzięki zaangażowaniu, dzięki temu, że tu jesteśmy, no i dzięki temu, że coś potrafiliśmy kiedyś grać razem i teraz mimo tego, że wszyscy pracujemy, osiągnęliśmy ten sukces. A jeśli chodzi o poziom, poziom jest naprawdę dosyć fajny, jest naprawdę dużo drużyn, które teraz właśnie bukmacherzy, tak jak przyjeżdżają z Olsztyna, prawda, i różnego rodzaju drużyny, dzięki temu właśnie, że Wilkowo jest też jest jakaś walka. W tamtym roku oni wygrali, w tym roku wygraliśmy my i za to wszystko dzięki wielkie.
Drużyna MZL HAKS Mrągowo występuje w miejskich rozgrywkach już od wielu sezonów, co roku plasując się w czołówce ligi. W tym sezonie piłkarze MZL po raz pierwszy wystąpili pod nazwą swojego głównego sponsora, który wsparł ich w drodze po zwycięstwo. Ligowy sezon zakończył się kilka tygodni wcześniej, a w ostatni weekend rozegrano Puchar Ligi, w którym zwyciężyli ubiegłoroczni triumfatorzy, czyli drużyna Autokomis Wilkowo.
66 meczy od listopada do marca, system każdy z każdym. W sobotę i dzisiaj turniej play-off, czyli podsumowanie rozgrywek, odrębna klasyfikacja. Tutaj najlepszym zespołem pokazał się zespół Wilkowo, który zrewanżował się za przegraną ligę zespołowi MZL-u. Wysoki poziom świadczyć chociażby może o tym duża ilość strzelonych bramek, duża ilość żółtych kartek, także rywalizacja zacięta, no i to, że do naszego miasta przyjeżdżają zespoły z zewnątrz, między innymi zespół Bukmacherów Olsztyn, który w tym roku zadebiutował w rozgrywkach naszej ligi i bardzo sobie to chwalił. Zresztą silny zespół, który zajął trzecie miejsce zarówno w lidze, jak i w turnieju play-off. Już dzisiaj zapraszam na kolejne rozgrywki organizowane przez Centrum Kultury i Turystyki.
Koniec sezonu w lidze piłkarskiej to niemal koniec sezonu halowego w naszym mieście. Tydzień wcześniej rozgrywki zakończyli siatkarze, a najlepszą drużyną już drugi rok z rzędu została drużyna Wiśniewski Team. Oficjalnie sezon halowy zakończą Mistrzostwa Polski Pracowników Samorządowych, które odbędą się w Mrągowie w weekend 15 i 16 marca.